To nie potrwa długo. Spotkamy się przy twoim statku. Nie mogę się doczekać.
Wyruszamy. Spotkamy się na Normandii.
Witam na Normandii, profesorze. To zaszczyt gościć cię na pokładzie.
Tak, bardzo ekscytujące. Cerberus pracuje z obcymi. Niespodziewane. Człowiek iluzja rozszerza działalność? Nie skupia się na ludziach?
Jesteś dobrze poinformowany.
Rząd Salarian ma dobre kontakty. Doskonali szpiecy. Kiedyś byłem wtajemniczony, teraz w stanie spoczynku. Wciąż słyszę to i owo. Wiem tylko, jak się nazywa. Nic o samym człowieku. Niechęć do obcych uznawana za problem.
Zbieracze porywają kolonistów z obrzeży układów Terminusa. Nie wysłano żadnych sygnałów alarmowych. Nie było oznak ataku.
Właściwie nie ma śladów, że stało się coś niezwykłego. Poza tym, że zniknęli wszyscy mężczyźni, kobiety i dzieci.
Może gaz? Nie, zbyt wolno się rozprzestrzenia. Wirus? Nie, wolniejszy niż gaz. Zatrute źródła wody? Nie, skutki niejednoczesne. Intrygujące, fascynujące. Brak sygnałów alarmowych? Brak oznak oporu. Nowa technologia niezwykle rozwinięta. Ale jaka?
To nie teleturniej. Straciliśmy tysiące ludzi. Bóg jeden wie, co zbieracze im teraz robią.
Spokojnie, doktor Solus rozwiązuje problemy. W taki sposób prowadzi rozumowanie. Zebraliśmy próbki z jednej z kolonii. Przeanalizuj je i spróbuj ustalić, jak zbieracze tego dokonali.
Tak, oczywiście. Analiza próbek. Potrzebuję laboratorium.
Mamy dobrze wyposażone laboratorium na pokładzie bojowym. Jeśli czegoś będzie brakować, proszę złożyć zamówienie.
Kto to pilot? Nie. Syntetyczny głos. Symulacja zabarwienia emocjonalnego? Może to... Nie. A może... Muszę zapytać. Czy to S I?
Ten statek jest wyposażony w sztuczną inteligencję.
S I na pokładzie. Obcy w załodze. Cerberus jest bardziej zdesperowany niż myślałem.
Zbieracze porwali dziesiątki tysięcy kolonistów. Zrobimy wszystko, co trzeba, żeby ich znaleźć i powstrzymać.
Tak, oczywiście. Nie można dać się porwać jak koloniści. Trzeba zidentyfikować i zneutralizować technologię. Potrzebne próbki. Którędy do laboratorium?
Proszę za mną, profesorze.